Cześć widzowie, widzimy się właśnie w moim kolejnym odcinku. Teraz wam pokażę materiał o Google Maps i o naszym moim nowym Google, który wam dzisiaj pokażę. Jest takim, oczywiście widzieliście komentarz Natan Jamborek, to właśnie widać, ale tutaj to właśnie możemy, no widzicie, o, Turcja, Grecja. Napiszę Grecy, tutaj jest Stany Zjednoczone, czekajcie, no, United States, Kanada, Meksiko. I powiem wam, że tutaj jest drugi praktycznie największy kościół na całym świecie, tylko że w Rzymie jest troszeczkę większy. To jest drugi największy na całym świecie. Dobra, to jest ta przeglądarka. Ale dzisiaj wam zabieram do... Czekajcie. Pokażę wam, jak to się pisze. E, A, R, T, H. Samo H, nie CH. I popatrzcie, to jest bardziej epickie. Bo jak widzicie teraz tutaj otwórz Google Earth trzeba. Nie bójcie się, jak to wam to wyskoczy. A teraz musimy poczekać. Tylko ciekawe ile. Mnie to kręci nawet. Bo nigdy na moich filmach nie robiłem o Google. Popatrzcie na przykład, co tutaj teraz macie. Co jest epickie. Zobaczcie, możemy tutaj normalnie mamy kosmos pod ręką. No. Teraz możemy sobie oddalić. Czy powiedzcie mi widzowie, czy takie coś jest na Google Maps? No nie ma takiego czegoś. To jest tylko tu. 3D to wszystko można mieć. 3D, nie 3D. Poczekajcie, bo tutaj troszeczkę lagi. No nie, nie da się, czekajcie. O. No dawno. No byłem za blisko. Widzicie? Tu teraz mamy jaką piękną ziemię. Czekajcie, to się musi załadować. I tutaj kiedyś Stany Zjednoczone miały ziemię możliwe, potem tutaj, potem oddały to, potem to też oddały, no i potem to zabrały. Stany Zjednoczone. Tutaj piszę, ale tutaj są Stany różne. Są wielkie kraje. To jest znaczy kraj wielki. Jest na podium praktycznie. No, porównajmy sobie Grenlandię do tych Stanów Zjednoczonych gigantycznych. Mówię wam, widzowie. Albo Europę, jaka jest troszeczkę jest mniejsza, ale Azja to już w ogóle co. Albo Rosja. O. Widzieliście to teraz? Widzicie to? Oj, tylko za bardzo, nie za bardzo, nie za bardzo. Dajmy sobie, klikajmy, klikaj. Okej. Okej, już. What the...
Spokojnie, naprawię to. Poczekajcie, tylko musimy poczekać, bo tutaj są jakieś lagi. Ale dobra, widzicie? Ach no, co to jest za przeglądarka? Nie, że przeglądarka, tylko o, widzicie? No i widzicie Polskę teraz? Pamiętajcie, taka. Ach, musicie poczekać. Ja tego wam nie mogę zrobić. Poczekajcie, o. O, bardziej. Jak tutaj widać, pisze Google Earth. Taka Polska malutka, to tutaj widać taką, no, Polskę. Polska gdzieś taka jest. A patrzcie, jakie to jest tylko Stany Zjednoczone. A jak nie z Ukrainą, tam wszystkimi krajami europejskimi, no to będzie taka Europa. Cała Unia Europejska. Czyli ze Stanów jakby Europa cała położyłaby się na Stanach Zjednoczonych, no to by Stanom Zjednoczonych zostało to. I nic. Tutaj coś. No, tutaj coś, ten kawałek tutaj. I naciśnijmy sobie tak, klik. Klikamy, poczekajcie, to zawsze tak będzie działać. A sorry, że wam tak rzadko mówię, ale to pisze, jest nowy Meksyk? Dziwne w Stanach Zjednoczonych. Dobra, kliknij sobie drugi raz. Widzowie, dobra, poczekajcie. Ja zaraz pewnie czerwone kropki pokażę. Blokowana. Dobra. Widzicie? Tak jest, wygląda w Stanach Zjednoczonych. Bardzo bym tam chciał pojechać, ale spokojnie. Tak to wygląda. No widzicie. Takie miasta są w tych kraju. Alaska, tam są jakieś wyspy jeszcze, a to tutaj. Na przykład sobie porównajcie wyspę Kuba, jaka to jest malutka. Przecież to jest jak Floryda praktycznie. Takie góra. No Polska jest praktycznie taka. To jest akurat bardzo fajne, istotna przeglądarka. Jak ktoś bardzo lubi zwiedzać Google Maps, no to może to sobie zobaczyć na Google Earth. O, Stany Zjednoczone. O, tutaj coś jeszcze. Widzicie to tutaj? Tutaj jest Honolulu. Tak na to mówi na Hawaje. O. Teraz tutaj macie tutaj, jakbyście słyszeli jakiś dźwięk, no to ogólnie no to uwagi nie zwracajcie, jakby coś się wydarzyło. To jest Alaska, widać to od nich, to, ale to tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj się by się chciało pojechać mi. Ok, oki. Teksas. Czekaj, Kalifornia, Kalifornia.
Wirginia Zachodnia. W tym kraju praktycznie jakbyś była jakaś grupka i by byli w tym miejscu, to praktycznie to im by zajęło, jakby szli, no to 5 dni to im zajęło. To ostatnich tutaj takie coś. To przecież widzicie, jakie to jest wielkie? A tym bardziej sobie przybliżmy do Waszyngtonu. Czekajcie, bo to jest stolica, a nie Nowy Jork. Na początku też sam tak myślałem. Waszyngton. Tutaj jest Nowy Jorczek, tu jest Waszyngton. A czekaj, tutaj tu jest Waszyngton, widzowie. Tutaj wszystkie są miasta właśnie na WV, różne. Ohio. Dobra. Może to usuniemy. O, dobra, jest. Czekajcie, oddalę troszeczkę. Dalej. O, tutaj jest stolica. Czekajcie, gdzie tu jest ta stolica? No tutaj gdzieś ta stolica jest Waszyngtonu. No, nie Waszyngtonu, tylko USA. I o tym kraju można dużo omawiać, bo jest bardzo wielki, bardzo fajny. No i widzicie. To jest dzisiaj, co Wam chciałam powiedzieć w tym odcinku. Następnego materiału musicie zostawić dwie subskrypcje, 105 łapek w górę. Jak to się Wam uda, no to zrobię to kolejne. Więc dla mnie już czas, więc bye bye.